Wow! Zobaczcie na to! Burger Tower, tylko na Android. Siema ludzie! Cuda w tej budzie. Witam was w nowym odcinku na moim kanale, na którym jem, a wy na to patrzycie. Robimy dziś dużo tortille z KFC. A czemu robimy? No słuchajcie, nie uwierzycie. Dzwonię tam do KFC, mówię: dzień dobry pani Basiu, jaką macie największą tortillę w tym waszym KFC? A zaraz wezmę miarkę i zmierzę. No, takie 20 coś centymetrów, to myślę, że dużo. Ja bym się najadła. Ja mówię, wie pani co ma 20 coś centymetrów? Mój kut! I w końcu ja jej mówię, no pani Basiu, na razie. I stwierdziłem, że sam sobie to zrobię, bo wiadomo, jeśli chcesz coś zrobić dobrze, to zrób to sam. Dlatego tak, kupiłem tyle tortilli, tortilla, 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 ser, pomidory, sałatę, sos czosnkowy i zamówię zaraz kurczaki z KFC, żeby to było, że z KFC, nie? W sumie mogę te z Biedry kupić tańsze kurczaki. Dobra, można. Halo? Nie, nie to co zwykle. Poproszę dwa! Znaczy, dwa duże, kupił się, bo nagrywam film na YouTube'a, no. Dwa duże kubełki i to właśnie takie małe, żebym potem skalę pokazał, jak mój twister jest większy od waszego. No. Tylko mi nie plujcie, dobra? Okej, cześć. A więc kurczaki już zamówione, czekamy i jak tylko dojdą, to zabieram się za robienie tego potwora.
I wish you all the best I can, then I stop myself for a while. I'm saying things I don't believe. The panic's rising up in me. You, why won't you tell me something new?
You drove us both into a wall. I drive away into the night and I contemplate for a while.
Tada! I udało się! To jest największy wrap z KFC! Oczywiście pamiętajcie, aby strzelić w lajka. To ma być też 5000 lajków, pamiętajcie o tym. To już jest tradycja tutaj. Jeśli ktoś jeszcze nie subuje, to też zasubskrybować kanał. Dzięki wielkie dla Magdy, że się poświęciła, przygotowując ten ósmy cud świata. Wbijcie do Magdy na Insta, piszcie w komentarzu, że super twisty robi. A i do mnie też na Insta oczywiście wbijajcie. Ja wiem, że wy jej więcej followów dajecie niż mi, ja wiem. Super, fajnie. A co? A moje bicki są mniejsze niż jej? A nieważne. Tu macie wrapa z KFC. Tu jest mój wrap. Wrap z KFC, mój wrap. Wrap z KFC, mój wrap. Chyba widać różnicę, nie? Dobra, jeśli ktoś chce w menu KFC tego dużego wrapa, to piszcie w komentarzu, że chcecie to w KFC w menu. Napiszcie do nich petycję czy coś, może kiedyś wprowadzą. No, wiem też, że na razie ten wrap wygląda jak taka laleczka voodoo powbijana, ale niestety, żeby tą formę utrzymał, to musiałem go tak poprzebijać. Co mnie zaskoczyło, kupiłem 3 paczki wrapów, zużyłem tylko 4 wrapy na to, a w paczce jest 6 wrapów, więc taki overkill zakupowy. Ale wykorzystałem całą paczkę pomidorów, czego się nie spodziewałem. Wszystkie pomidory tu wlazły, wszystkie 6 pomidorów, więc to też trochę mnie zapcha. To tyle, trochę go podgrzeję, żeby się jeszcze ten serek się roztopił trochę. I co? No i będę szamać to. Więc zapraszam na oglądanie, jak szamię tego bydlaka. Jeśli też jecie, to smacznego. Pozdrawiam Was. Piszcie w komentarzu, co aktualnie jecie. Piszcie też w komentarzu, jaka jest pogoda, czy ładna, czy brzydka. Wszystko wpiszcie w komentarzu. Możecie tam jakieś prywatne rzeczy wpisywać. Na przykład sikałem się w łóżko dzisiaj. A to dlatego, że śnił mi się ten mieliśmy podgrzać tego wrapa i jem go. Okej, ludzie. Przyszedł czas, żebym to zjadł. Już jest trochę podgrzane. O, jakie chrupkie.
Jak chrupie, muszę ASMR-a nagrać z tortillą. Jeszcze trochę sosiku czosnkowego. Co, jedziemy z tym? No, to może być trudniejsze niż myślałem. Ości jak w rybce. Ha, no i co? Myślicie, że posłuchajcie sobie muzyki w tym czasie... O, ale mi się czknęło. No, w tym czasie, co ja będę szybko jadł na tym przyspieszeniu. Ha, nic bardziej mylnego. Słuchajcie, będzie tu teraz mój komentarz. O, zaraz coś mówię. Przyznam, że dobry całkiem. Magda się postarała. Chyba mam na nosie coś białego. That's what she said. Mhm. No i co? Całkiem zabawne to było, nie? Nie powiedziałem wam, ile to w ogóle ma kalorii, ile to waży. A więc tak, całość ma prawie 4000 kilokalorii i waży około 1,8 kg. Oj, wydaje mi się, że będzie co spalać na siłce. A tak się właśnie składa, że ostatnio znowu zacząłem trenować. Dzięki temu mam też ten apetyt, który tu widzicie i mogłem wrócić z tym kanałem. Jak też zauważyliście, mam dla was dużo nowości. Na przykład to ASMR, które ostatnio było z chipsami. Widzę, że wam się bardzo spodobało. Tak, myślę, że to jest content, jaki tu zostanie na tym kanale. Przyjęło się, przyjęło, nie powiem. A tak serio, to co jest kur... Czemu tyle łapek w dół? Przecież taki zajebisty content za granicą to ma biliony wyświetleń. Co jest? Ech, no żal PL po prostu. Dobra, przyspieszmy to trochę. No, nie wiem, czy widzieliście, jaką mam zajebistą <clears throat> koszulkę. Fajny wzorek. No, jeszcze jeden. Jak się wam podobają, to piszcie w komentarzu, kto by chciał mieć taką koszulkę. Ta sekcja komentarzy chyba będzie dziś zawalona trochę. Cholera, i muzyka się skończyła. Ile można to jeść? A, poczekajcie, zaraz znajdę drugi kawałek. Albo walić, to puszczę ten sam, ale od początku. A te wzory na koszulki to sam robiłem. Dobre, nie? Serio, piszcie w komentarzu, jeśli ktoś by taką chciał. Mam jeszcze kilka fajnych, śmiesznych tekstów. Piszcie, o, zaraz coś mówię. Już połowa wleciała, prawie. Została ta druga część tylko.
W brzuchu się układa. O, pamiętam ten moment. Tu już było trochę ciężko. Ale nie, dobre to było i gładko wchodziło ogólnie. Najgorsze już w tym momencie takim najedzenia jest to, że się mieli, mieli jak krowa trawę to jedzenie.
No i mało już tego zostało. Jakoś szybko to zjadłem.
No faktycznie, szybko, szybko mi szło to. Zjadłem to wszystko około 20 minut. Chyba. Dobra, nie wiem, nie pamiętam. Ale szybko. Okej, przewijmy to. To już trochę długo mieliłem to jedzenie.
I teraz z dużych twisterów zostały mi <clears throat> dwa tacosy. Teraz. KFC tacos. Pewnie jest w jakimś kraju.
Tak, KFC Tacos z wrapa. Ciekawe, czy kiedyś będzie KFC schabowy. A jeśli nie, to sam go zrobię. Bo, o, dobra, zaraz. Chyba się zagalopowałem. Już jest ponad 10 minut filmu. Reklamki mogą być, więc fajrant. I fajnie, to teraz już poprzecinam do końca to jedzenie.
Już ostatni kawałek został. Ostatnia prosta. Teraz strasznie długo mi się to żuje.
O, to właśnie to, o czym opowiadałem. Zawsze na to narzekam, zawsze to jest. Żuje się i żuje to żarcie i szczęka cię boli. Ale no już w tym momencie to serio jest bardzo trudne. No i znowu muzyka siadła, muszę dłuższych piosenek szukać.
Dobrze, że wszystkie pomidory spadły na koniec. Teraz jest to trochę bardziej wilgotne. Jest tu jeszcze jeden strips, tylko taki kawałeczek mały został. O. Dwa gryzy jeszcze. Żołądeczek pełny.
No dobra, to był jeden gryz, ale zjedzone, zaliczone. Artur komentator się żegna. Elo. Kurde, ale mnie suty swędzą. A jak się ten mikrofon wyłącza? O.
O! Dobra, jest finish. O! Ciśnie ten żołądeczek trochę. Muszę sobie chyba poważniejsze te challenge zacząć robić. To łatwo wchodziło. Myślałem, że forma spadła, ale nadal się trzyma. Pamiętajcie też, żeby zajrzeć na nasze Instagramy Madeleine Gavi i Trick to Kill. Dajcie nam tam followka. Czasem stawiamy takie fajne, bekowe filmy. Tak poza tym fajne foty, więc jest na co popatrzeć. Dajcie suba, komentarz dla zasięgu. Trzeba wybić ten kanał po tej długiej przerwie. <coughs> Wyświetlenia spadły. Ale tak bywa, trudno. A już niedługo na halloweenowy specjalny odcinek będę jeść znicze. Nara!